Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj opowiem Ci o tym, jak zszyć okładkę do oprawy belgijskiej. Tak wygląda oprawa belgijska. Ona jest dość specyficzna, dlatego że ją szyje się dwukrotnie. Czyli najpierw zszywamy okładkę, najlepiej grubymi nićmi. O niciach nagrałam zupełnie osobny film i tutaj do niego Cię odsyłam. A potem doszywamy wnętrze. I ja dzisiaj skupię się na tym, jak właśnie wykonać szycie tej oprawy. I też opowiem o tym, jak wykonać otwory w oprawie, czym wykonuję otwory. Tam w tle widzisz kilka różnych narzędzi do wykonania otworów, więc wszystkie je wykorzystam i pokażę Ci, jaki efekt możesz uzyskać, wykorzystując konkretne narzędzia. Jeśli jeszcze się nie znamy, to mam na imię Aneta i od kilku lat zajmuję się tworzeniem notesów, albumów na zdjęcia i kalendarzy. I uczę też, jak samodzielnie wykonać notes, a jeśli Cię to zainteresuje, to w moim sklepie znajdziesz również półprodukty do tworzenia notesów i wszystkie informacje znajdziesz w opisie. Mam już tutaj przygotowaną okładkę przednią i tylną i grzbiet. I wnętrze nie będzie nam dzisiaj potrzebne, dlatego że ja Wam pokażę dzisiaj, jak wykonać szycie właśnie tej okładki zewnętrznej, więc tylko te elementy są nam potrzebne, do tego nici, którymi będziemy szyć i igła prosta. Ja akurat do tego szycia lubię wykorzystywać igłę prostą. No i trzeba wykonać otwory, zaraz Wam pokażę, czym te otwory można wykonać. Jeśli chodzi o odległości między otworami, to to są tylko i wyłącznie nasze preferencje. Możemy sobie je rozmieścić tak, jak nam się po prostu podoba. Tutaj mam taką starą okładkę i na jej przykładzie pokażę Wam, jak będzie wyglądał efekt końcowy i jak używać poszczególnych narzędzi. Tutaj mam szpilorek i różne inne dziurkacze, o których zaraz powiem troszkę więcej. Pierwszy otwór wykonuję dziurkaczem kaletniczym, który jest dość powszechnie dostępny w marketach budowlanych. Ma dość sporo zalet, bo on jest dość tani, właśnie wszędzie dostępny, otwór wygląda ładnie, mógłby być trochę mniejszy, ale jest do przejścia. Natomiast minusem jest to, że wymaga trochę siły i też trzeba za każdym razem po wykonaniu każdego otworu go czyścić, co jest niestety trochę denerwujące. Kolejny otwór wykonam dziurkaczem Fiskars i on wygrywa w kategorii cena-jakość, dlatego że on ma bardzo przystępną cenę, a potrafi przedziurkować nawet taką trzy milimetrową okładkę. Do tego średnica otworu jest bardzo mała i moim zdaniem idealna do wykonywania otworów w okładkach. Małym minusem tego dziurkacza jest to, że z jednej strony zostawia taki delikatny, okrągły ślad, który tutaj widać na filmie. Jeżeli dziurkujesz z odpowiedniej strony, to to jest widoczne na przykład tylko po wewnętrznej stronie, a od tej strony zewnętrznej wygląda bardzo schludnie i estetycznie. I ten dziurkacz możecie znaleźć w moim sklepie internetowym.
Najtańszym i najszybszym sposobem na wykonanie otworu w okładce jest po prostu wykorzystanie szpilorka. Szpilorek wykorzystujemy też do wykonywania otworów w składkach, więc jeżeli już masz szpilorek, to tak naprawdę nic więcej nie potrzebujesz do wykonania otworu. Natomiast szpilorek daje najmniej estetyczny efekt, dlatego że od zewnętrznej strony ten otwór wygląda ładnie, ale od wewnętrznej strony pojawia się takie wybrzuszenie, które można gdzieś tam delikatnie przygnieść, no ale jednak ten efekt nie jest taki jak przy wykorzystywaniu dziurkaczy, natomiast na własne potrzeby mi się wydaje, że jest to forma zupełnie wystarczająca. A to jest dziurkacz Memory Keepers, który używam już od lat i uważam, że to była bardzo dobra inwestycja. Obecnie dokładnie tego modelu już nie ma w sprzedaży, jest nowy model i obecnie dużo, dużo droższe są te modele. To nie tylko z powodu tego, że ten dziurkacz i tak był drogi na samym początku, ale też z powodu inflacji. Natomiast on robi bardzo ładne otwory w równych odstępach od krawędzi i z takim wspomaganiem i to są takie po prostu bardzo dobre już dziurkacze. No a tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają poszczególne otwory wykonanymi różnymi narzędziami. Od zewnątrz wszystkie wyglądają bardzo ładnie, kwestia tylko średnicy i estetyki od strony wewnętrznej. No dobrze, możemy już przejść do szycia okładki. Tu już mam wykonane otwory w tych okładkach i tak jak wcześniej wspominałam, odległość między otworami i odległość otworów od krawędzi okładki nie jest istotna. To jest tylko i wyłącznie Twój indywidualny wybór, jaki po prostu efekt końcowy Tobie się podoba. Natomiast jest jedna bardzo ważna rzecz. Odległości pomiędzy otworami na przedniej i na tylnej okładce muszą być takie same, muszą się po prostu zgadzać. Długość nici dobieram w ten sposób, że odległość między otworami mnożę razy trzy i ten wynik mnożę razy ilość otworów, które mam w okładkach i dodaję jeszcze zapas, dlatego że musimy mieć jeszcze zapas na supełki z przodu i z tyłu. Ten zapas to myślę, że dobrze by było dodać jakieś dwadzieścia centymetrów. Szycie tej okładki jest dość proste, bo to jest taka przeplatanka. Raz przechodzimy górą, raz dołem i wychodzi nam taki wzór, jaki widzisz właśnie na tym gotowym notesie. Czyli weszłam tutaj od wewnętrznej strony okładki, dlatego że tu w tym miejscu będzie właśnie supeł, więc skoro byłam pod okładką, to muszę być na grzbiecie, a potem będę pod kolejną okładką, a teraz na odwrót. Będę się wracać w ten sposób, że będę tym razem pod grzbietem i w tym miejscu zrobię sobie supeł taki zabezpieczający. I dalej będę wchodzić w ten sam otwór, który wchodziłam na samym początku i tym razem będę znowu na grzbiecie. I to jest taka właśnie przeplatanka. Przez każdą parę otworów będę przeplatać jakby trzy te długości nici. I tę przeplatankę będę powtarzać do samego dołu, do końca okładki. I jak widzisz, że zaraz zaczynam z lewej strony, zaczynałam na samym początku z lewej, a teraz zaczynam z prawej strony. I skoro jestem pod okładką, to będę szła na grzbiecie, wyjdę pod okładką, przejdę na drugą stronę, będę pod grzbietem i tak w kółko.
To, czy dobrze szyjesz, poznasz po wyglądzie efektu końcowego. Efekt końcowy ma być taki, że na okładce mają być dwie nici, a pomiędzy nimi na grzbiecie ma być jedna nić. Jeżeli gdzieś się pomylisz, nie wejdziesz w ten otwór, który trzeba, to to będzie wyglądać trochę inaczej. Wtedy się zorientujesz, że coś jest nie tak i możesz poprawić. A od środka mają być właśnie dwie nici na grzbiecie. Gorąco zachęcam do wypróbowania wykonania samodzielnie tego typu oprawy, dlatego że ona ma bardzo dużo zalet. Po pierwsze, tego szycia nie da się zepsuć, bo jeżeli coś Ci nie wyjdzie, to zawsze możesz cofnąć, wyciągnąć nić, poprawić, możesz próbować ile razy zechcesz, więc to jest kompletnie bezstresowe szycie. Druga sprawa jest taka, że ta oprawa wygląda bardzo ładnie i rozkłada się na płasko, a po trzecie, ponieważ wnętrze doszywasz już do gotowej okładki, to pamiętaj, że to wnętrze zawsze możesz w przyszłości wymienić. Jeśli je zapełnisz bądź stwierdzisz, że chcesz coś zmienić, to zawsze możesz przeszyć sobie jeszcze raz to wnętrze i mieć jakby nowy notes, ale z tą samą okładką. I jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli chcesz mieć w notesie tasiemki przekładkowe, to załóż je na grzbiecie, zanim doszyjesz wnętrze, bo później już nie będzie takiej możliwości. Czyli jak zszyjesz sobie już całą okładkę, możesz tam dołączyć właśnie te tasiemki i dopiero doszyć wnętrze. I tak wygląda efekt końcowy, wystarczy już tylko doszyć wnętrze. Wszelkie materiały i narzędzia do tworzenia takiej okładki znajdziesz w moim sklepie internetowym na memoru kropka p l. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Jeśli film był dla Ciebie wartościowy, to polajkuj, udostępnij i zapraszam po więcej. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!